Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku Warfactory. Dawno nas nie było, bo mieliśmy lekką przerwę z kręceniem materiałów, ale wracamy. I dzisiaj coś bardzo, bardzo szybkiego, czyli nakręcimy sobie unboxing gry Masters of the Universe Battleground. To jest gra, której jesteśmy wyłącznym dystrybutorem wersji polskiej. I jest to w ogóle pierwsza gra, którą wydajemy tak zupełnie, zupełnie po polsku, czyli ma nawet tył pudełeczka jest w pełni po polsku, elegancko, wszystko, słuchajcie, wydrukowane, super, z polskimi opisami, no normalnie cacy. My jesteśmy, tak jak mówiłem, dystrybutorem na Polskę, producentem gry jest znany i lubiana firma, również polska, czyli po prostu teraz polska, Archon Studio, czyli jest to w ogóle pierwszy produkt polski, który dystrybuujemy w Polsce. No, Polska aż się wylewa z tego dzisiejszego krótkiego odcinka. Jak widzicie, pudełeczko bardzo fajne, z takimi lakierowanymi w ogóle tymi elementami, nie wiem, czy on to się odbije, ale tutaj te figurki czy napis mają taki specjalny, dodatkowy, fajny lakierek i pudełko ciężkie. Ciężkie dlatego, że w środku te tereny, które mamy, są, słuchajcie, plastikowe. O, proszę bardzo, otwieramy. Naszym oczom ukazuje się taka oto piękna przegródeczka i pod spodem mamy już właściwą śmietankę creme de la creme, czyli te elementy plastikowe. I to wszystko jest, słuchajcie, też made in Poland. Świecą się na tym takie piękne, piękne napisy zrobione w Polsce. I mamy jedną wypraseczkę, z której złożymy sobie bohaterów złych i drugą wypraseczkę, z której złożymy sobie bohaterów dobrych. Jak widzicie, one się różnią kolorami. Pomarańczowy to oczywiście Masters of the Universe, a fioletowi to Chaos Warriors, czyli ci źli. Czyli mamy rameczki z naszymi bohaterami i to, co tyle w tym wszystkim waży, to jest, słuchajcie, teren. Mamy całą masę, proszę bardzo, raz, dwa, trzy, cztery, pięć takich wielkich po prostu kawałków plastikowych terenów, których będziemy sobie używali w trakcie gry. To jest o tyle fajne, że one są tak naprawdę od razu po wyjęciu z tej wypraski, po wypchnięciu ich nic nie trzeba sklejać, po prostu wypychacie je, możecie sobie coś tam wygładzić lekko, tu jak jakieś nadlewki zostaną i ustawiamy to od razu na planszy. A plansza znajduje się jeszcze głębiej. Teraz kolejna przegródeczka, proszę bardzo, widzicie, jaka to jest profeska, wszystko elegancko zapakowane. Jest kolejna przegródeczka, która nas rozdziela. Tutaj mamy, słuchajcie, taką dużą kartonową wyprachę i w tej wyprasce po jednej stronie mamy planszę, też z kartonu, widzicie takie heksiki, to jest zamek Grayskull, czyli ta siedziba, powiedzmy, He-Mana, który ją zawsze bronił przed szkieletorem, a po drugiej stronie mamy kartonową wypraseczkę ze wszystkimi żetonami i z miarkami, bo w grze używamy heksów, kiedy liczymy sobie odległość, jak się ruszamy, mamy mapę z heksikami podzieloną elegancko, a jak sobie mierzymy zasięg strzał, sobie używamy miareczek, które też są w zestawie i jak widzicie, cała fura fajnych kartonowych żetoników. Tak to wygląda i na samym, samym dnie, proszę bardzo, kurczę, fajnie zorganizowane to jest. Ja, jak wiecie, jestem fanem wyprasek i o ile oczywiście jak już to wszystko wyciągniemy, wypchniemy i skleimy, to już nie będzie tego dało przewozić, ale fajnie, że to jest tak zorganizowane, jak tutaj sobie wyciągamy rzeczy, to jest to pomyślane i te loga i nie jest taki chamski karton jak zawsze, tylko już jakieś takie nadruki. Spoko. Tutaj po prawej stronie mamy zasady, mamy instrukcję, jak się składa figureczki, więc jak ktoś jest lewa noga, a wiem, że były takie obawy od niektórych moich znajomych, że ale panie, to trzeba składać, no bo my się do tej pory specjalizowaliśmy w takich grach, w których modele już są złożone, dostarczane, no to tutaj macie, słuchajcie, instrukcję, jak to zrobić. Wiem, że były pytania pod tytułem, a czy to się klika? To się nie klika, niestety to jeszcze nie ta technologia, troszeczkę inaczej się robi modele, które się klikają, te modele się skleja, ale jest to dosyć proste i każdy z tych modeli dosłownie składa się z kilku elementów i nikogo tutaj nie powinno to jakoś rozwalić i powinniście sobie z tym poradzić, a wygląda to bardzo fajnie i taka instrukcja się tutaj znajduje. Mamy to w środku. Co dalej mamy? Mamy, słuchajcie, mamy podręcznik. Podręcznik jest kolejną ważną rzeczą, no bo oczywiście są zapisane wszystkie zasady, włącznie z pierwszą jakąś taką bitwą pokazową, która ma tutaj swoje miejsce i tak jak mówię, wszystko jest elegancko po polsku, wydane, wydrukowane, cacy, cacy, cacy. I to mamy wszystko tutaj opisane. Ten podręcznik ma 32 strony i kawałek jego jest. I ostatnim takim elementem, powiedzmy pseudoksiążkowym, instrukcyjnym jest Księga Bitew. Księga Bitew to jest po prostu księga, która nam proponuje różne ustawienia stołów, ponieważ Masters of the Universe jest taką grą o zacięciu turniejowym i w niej będziemy sobie grali jakąś tam zawsze gotową bitwę, wybierali. A na końcu Księgi Bitew mamy rozplanowane punktowo, co ile kosztuje w tej grze, czy jak mamy bohatera jakiegoś, czy jak mamy jakiś przedmiot, którego może używać, no to wtedy właśnie wiemy, ile to kosztuje, jak się przygotowujemy na taką bitwę, albo jak nam ktoś go wyeliminuje z rozgrywki, no to ile zarobił na nim punktów. I ostatnie elementy to są, słuchajcie, karty. I oczywiście tak, karty jak i że inaczej są po polsku. I karty mamy oczywiście bohaterów, które nam prezentują, co nasi bohaterowie mogą robić, jakie mają umiejętności, jakie mają specjalne jakieś tam zdolności. Mamy takie małe karty przedmiotów, dwa deki, o, tych kart jest całkiem sporo. I mamy dwa duże deki kart losu i przeznaczenia, których się używa w trakcie gry po prostu do zarządzania tym, co robimy, do aktywowania naszych postaci i pudełeczko pełne, taki woreczek pełen kosteczek K6 i to już chyba tyle. Tak, to już tyle. Pudełko stało się nagle bardzo lekkie. Czyli to był unboxing, słuchajcie, Masters of the Universe, czyli nowej gry w ofercie dystrybucyjnej Warfactory, którą ja Wam bardzo serdecznie polecam. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to na kanale GameTroll TV prowadziliśmy stream, jak gramy w tą grę, to można sobie zobaczyć, jak gramy, więc ja wszystkich na GameTroll TV zapraszam teraz, bo jakiś czas temu taki stream zrobiliśmy, popełniliśmy, a dzisiaj zobaczyliście, co jest w tym pudełku, ile tego jest. Zainteresowanych jakością plastiku od razu mogę powiedzieć, że ta jakość jest bardzo fajna i tutaj naprawdę nie mamy się czego wstydzić jako Polska i to, że to jest produkowane w Polsce, a nie w Chinach albo w Wielkiej Brytanii, bo tam Games Workshop, wcale nie. To jest naprawdę solidny, fajny plastik. Jak ktoś nie wierzy, można sobie, słuchajcie, kiedyś nas spotkać na targach i sobie zobaczyć. Proszę bardzo, się do Was <laughs> zbliża się do Was teren. Teren też jest plastikowy, nie ma tutaj żadnej żywicy, żadnego, że powiem, oszustwa, tylko fajny, fajny, twardy plastik, na którym można fajnie pomalować. Dobrze, słuchajcie.
Tyle ode mnie na dzisiaj. Pokazałem Wam zawartość tego startera. Mam nadzieję, że się będziemy widzieli częściej teraz na kanale, jak postaramy się wrócić z tą formą w troszeczkę może krótszych, ale bardziej częstych odcinkach. No i cóż, dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku na Warfactory. Mam nadzieję, że jak najszybciej. Trzymajcie się. Cześć!